Siemanko, z tej strony Sitri. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Buchograniu. Kontynuujemy tutaj naszą przygodę z amnezją. No i cóż, na początek chciałem tutaj powiedzieć, że dosyć długo już tutaj nie nagrywałem. Nie wiem, czy wiecie, ale podawałem taką informację, że chory byłem i mam nadzieję, że się nie gniewacie o to za bardzo. No cóż, choroba nie wybiera. No i co, dodatkowo jeszcze się nałożyła praca i robota nad filmem, że tak powiem, przygotowania do filmu. No ale cóż, znalazłem chwilę wolną, no i wydaje mi się, że możemy już kontynuować tę naszą przygodę. Skończyliśmy sobie mniej więcej gdzieś tutaj. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy się to nagrywa. Moment. Wygląda na to, że wszystko się nagrywa. No i cóż, przejdźmy sobie dalej, nie traćmy czasu. Okej. Tutaj jakieś miasteczko. Oj. Jakieś miasteczko. Albo coś takiego.
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
The fuck? Albo coś jak pół miasteczko, już naprawdę nie pamiętam, co to było. Aha, główna część fabryki, z tego co się dowiadujemy.
No tak, na pewno, niczym Mojżesz. Jasno, Mandus. Cóż my tu mamy? Mandus, przetwórnia mięsa, anno 1828, no to przynajmniej wiemy, który mamy rok. Nie wiem, czy tam wcześniej się dowiadywaliśmy, czy była taka informacja, ale teraz... Czyli nasz tutaj główny bohater okazuje się, że ma tutaj jakąś fabrykę, w dodatku mięsa, co mnie w ogóle nie dziwi w jego przypadku, w jego historii. No i cóż, idźmy sobie dalej, nie marnujmy czasu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ta noc strasznie długo trwa. Chyba tutaj mamy iść. Zalanie wodą, wyłączanie awaryjne.
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
No świetnie, czyli oni myślą, że jak złożą jakąś ofiarę z ludzi albo z tych świń zmutowanych, to odkupią winy i apokalipsy nie będzie. Fuck logic. No ale cóż, jak kto woli. Dobra, co my tu mamy? Jakieś beczki, nic ciekawego oprócz tego chyba nie ma. No i co, i chyba w dół idziemy. Tutaj wszystko sprawdziłem. Ma żadnych notek? Nie ma żadnych notek. Lecimy w dół, drodzy państwo. W pomieszczenia z tłokami. W maszynerię Mandusa. A, tu ciemno jak w dupie. Oh shit. Coś mi zaraz wyskoczy, tak coś czuję. Aha, już coś się tam odzywa.
Wcale mnie to nie dziwi, drodzy państwo. Okej. Fuck. O shit, coś tam chodzi, coś tam chodzi. Mandus. Hello. My little friend. Mój mały przyjacielu, gdzie ty jesteś? Widziałem cię. Nie możesz temu zaprzeczyć, kolego. Że cię widziałem tu gdzieś. No i znikłeś w magiczny sposób. Okej. Musimy trochę... Miałem coś mówić i zapomniałem. Musimy trochę nadgonić tutaj z materiałem, bo trochę nam to opornie idzie. No nie, nie mów, że ja mam w dół iść. Nie, wolę najpierw w górę iść. Nie wiem, czy się da. O, tu jest trochę milej. Na razie nie mam ochoty schodzić do podziemi. Kierownik fabryki. Gdzie jesteś, panie kierowniku? Skoro Mandus to jest twoim szefem, to gdzie jest pan kierownik? O kurwa, coś się tam obraca. Przy niemiłych dźwiękach. O, telefon. Hello.
Hear me, Mandus. I am compromised. Our contacts must be brief and occasional. Beware the wretches who populate this compound. The way you seek is under the pistons. When you meet the saboteur, you will understand everything.
No jak to? Przecież już go... A nie, bo ja go nie spotkałem. Racja. On tylko mnie sabotował. To pamiętam. Już się nie mogę doczekać po prostu. A, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakieś okno. Może jakaś notka wreszcie, czegoś się dowiemy? Nie. A jednak.
No, czyli coś takiego jak mechanizm zabijania świń? W sumie maszyna na świnia, logiczne. O, to się dzieje, to się staje coraz bardziej popierdzielone. Okej, okej. Jakaś lampeczka. Wyłącz, włącz. Nic więcej nie da się tu zrobić. Zobaczmy, co tutaj tak hałasuje. Niesamowicie. No i oczywiście zamknięte. Wcale mnie to nie dziwi. Tam nie mam żadnego przejścia. No cóż, chyba musimy na dół iść. Niestety. Ani trochę mi się to nie widzi przyjemne. No fuck, jeszcze tych... Kurwa, na słuchawkach to jest takie nieprzyjemne. Jeśli oglądacie ten odcinek, załóżcie sobie słuchawki, to będziecie na pewno zesrani totalnie. Tak jak ja. W sumie jeszcze nie jestem zesrany aż tak bardzo. Ale długo to chyba nie potrwa. Znowu te piece. O kurwa, coś się dzieje. Coś się trzęsie mi tutaj. Dobra, to się... Jedynka. Aha, to są chyba te tłoki, o których napisali, tak. Nie wiem, ile tego mam tam napakować. A włóżmy jeszcze jeden. Dobra. Oh shit. Ja pierdzielę, ale mam głośno ustawioną słuchawki. Nawet nie wiecie, jakie to są emocje. Zresztą włóżcie sobie słuchawki. Włóżcie sobie słuchawki i... Coś się dzieje. Włóżcie sobie słuchawki i pogłoście sobie na ile możecie tylko. O, mam podobne wrażenia słuchowe tutaj. No, jakiś mechanizm. Dobra, to jest dwójka.
What the fuck, wszystko przemyślał. No masakra, wszystko tu jest obmyślane. <clears throat> Nawet te gazy, które wychodzą z tych świni zabijanych. Popieprzone. No myślałem, że to są te piece, które są włączone. Szóstki nie mamy włączonej. To pewnie będziemy musieli włączyć. Aha, czwórka jest włączona. Tak, pali się czwórka. Co tu mamy? Czwórka. Szóstka, do której musimy iść. I piątka też chyba tam jest. Trójkę zobaczmy. Trójka się nie pali. Boję się, że jak uruchomię te wszystkie maszynerie, to zacznie mnie ten potwór gonić. To by nie było zbyt fajne. God damn, ale hałasuje. Niesamowicie. To jest bardzo nieprzyjemne. No idziemy jeszcze te dwa włączyć, ostatnie. Puh. Ani trochę mi się to nie podoba. Co my tu mamy? Zobaczmy może, gdzie możemy uciekać, albo gdzie nie możemy uciekać. No spoko. Dobra, piątka się pali. A no tak, może nie zauważyłem, czyli tylko szóstkę uruchomimy i wracamy. Tam chyba jakieś dźwignie były z tego, co pamiętam na początku. Więc może coś się odpali. Czyżby jeden wystarczył? Wątpię. Spróbujmy. Nie, jeden nie wystarcza. Musimy jeszcze jeden znaleźć. Okej, mamy.
Zamknij się, kurwa mać. Powariowały. O, coś się... Jezu, jak to jest głośne. Mam nadzieję, że jak to odpalę, to się nic nie stanie. Uwaga. I... Nic nie biegnie. Dobra, chyba nic się nie dzieje. O, świnia już tu była. Ej, te drzwi chyba zamykałem ostatnio, z tego co pamiętam. Boże, to nie świnia, tylko sabotażysta. No i tu są te dźwignie. Spróbujmy to włączyć. Co my mamy? Zatrzymaj się, czy napełniłeś już piece? Tak. Oh shit! Fuck! Jak ja tego nie lubię! Fuck. Nienawidzę, nienawidzę. Czemu ja w ogóle w to gram? Oh shit! Kurwa! Ło, ho, ho. Tam biegła. Już cię widziałem, koleżanko. Jak tu jest ciemno. Ojej. Oh shit. Nie. Przemknijmy się obok niej, żeby nam nic nie zrobiła. O ho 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 ho. O kurwa mać. Zaczynam panikować, nie jest dobrze. Jest pierwsza w nocy, ja gram w tą popierdoloną grę i zaczynam się coraz bardziej bać. I uwierzcie mi, to nie jest udawane. W żadnym stopniu. Shit, dopiero 15 minut. Oh, fuck. No, drogi ucieczki już nie mamy. Nienawidzę, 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 nienawidzę. Fuck this shit. Nienawidzę czegoś takiego. Jeszcze nawet nie wiem, gdzie jestem. Pójdźmy może po ścianie, żeby się nie pogubić za bardzo.
Ja pierdzielę. O, to chyba ten produkt cały na tej taśmie albo jakiś węgiel, nie wiem, co to jest. Ej, ja pierdzielę, nienawidzę. O kurwa! O, gdzie ty jesteś? Gdzieś cię słyszę. A ja się gdzieś zaklinowałem. Zresztą jak zwykle. Ja pierdzielę, mam normalnie ciarki na plecach. A ta świnia gdzieś za mną łazi. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. To jest najgorsze, gdybym przynajmniej wiedział, gdzie ona jest. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. No nie migaj mi tak. Spokojnie, świnio, nie chcę ci nic zrobić. Jest tak głośno, że nawet nie wiem, czy ja się drę do tego mikrofonu, czy co. Zapewne będziemy musieli to uruchomić jakoś. A nie, tego się nie uruchamia. Dobra. Przebiegnijmy jeszcze tutaj, chociaż zapewne tu coś się... A nie. Dobra, idźmy dalej. Nie wracajmy się. Nawet nie mam ochoty. Nienawidzę. Jeszcze bardziej nienawidzę się gubić. O kurwa! Prosto na mordę jej zacząłem świecić. Patrzcie, macie tutaj świnkę z bliska. My idziemy w drugim kierunku. Mam nadzieję, że w dobrym kierunku. Tutaj się chyba schodzi? No cicho, zamknij się. Dobra, idźmy tutaj. Puh. Czas na bucha, zdecydowanie. Po tej przygodzie już chyba nigdy do piwnicy nie wejdę, bez kitu. Dobra. Powiedzmy, że Bóg pomógł. Bóg zawsze pomaga, drodzy państwo. Ale teraz to tak średnio, jakąś notkę mieliśmy.
No tak, musi uratować swoje dzieci. Prawdziwe poświęcenie. I chodzę po tej taśmie jakiejś popieprzonej. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, czy w tą stronę idę. Dobrze? Chyba tak, ale zobaczmy, co my tam mamy wcześniej jeszcze. Może jakieś ukryte pomieszczenie albo notatki. Coś tam się chyba dało wejść. Tak, da się. Korzystanie z ognia jest zabronione. Mhm. Interesujące. Aha, bo tu... Tak, to chyba mamy cały ten... Wow, tu chyba mamy całą tą fabrykę. Czyli tak, zaczęliśmy... Tutaj. Chyba. Tam były na tych rysunkach coś było opisane właśnie. Laboratorium chemiczne jakieś. I teraz jesteśmy w tym podświetlonym tutaj. A tu się coś kroi właśnie. Jakieś świnie. Dużo mam jeszcze tych przedziałów do zejścia. Zobaczmy. Magicznej kuli podejrzewam, że maczał w tym palce mój słynny wuj. Tu czuję niezwykle silne nawiązanie do Amnezji jedynki, bo tam też właśnie mówili o magicznej kuli, chyba że tutaj jest mowa o tym jajku całym. Co dzieci nazywały jajkiem, albo to też, to może jakaś inna kula jest. Nie wiem, ale tu mi się wydaje, że nawiązanie do Amnezji jedynki jest.
No i tu kolejne, że ten wuj wybrał obiekty swoich eksperymentów, czyli też nawiązanie do jedynki, też tam robi eksperymenty na ludziach. Możliwe, że to jest tak powiązane. Fajna fabuła by się wiązała z tym. No, możliwe, możliwe. W sumie o tym nawet nie wiedziałem. Dobra, idźmy dalej. Ten mrok. Mam nadzieję, że mi tu nic nie wyskoczy. No nie, znowu się coś zaczyna wariować. Zamknięte. Wszystko pozamykane jest. Dobra, chyba tutaj mamy tym czymś wjechać, tak się domyślam. Jeśli się da. Aha, dokładnie tak. No to jest to laboratorium, co tam właśnie widzieliśmy na tym, na obrazku. To chyba teraz właśnie tam jedziemy. O kurde. O fuck! Kurwa mać. Ja pierdzielę. Chyba mu się winda urwała. What the fuck, gdzie ja jestem?
No tak. Ale tu ciemno, ja pierdzielę.
Quickly, Mandus, find the entrance nearby. The children weep in the darkness, and the floodwaters continue to rise.
Okej. Właśnie próbuję to zrobić. Dziwne to pomieszczenia. Ale wiecie co? Tutaj sobie skończymy, zanim będziemy eksplorować kolejne tu pomieszczenia. No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Niech Bóg będzie z wami.
This world is a machine, a machine for pigs, fit only for the slaughtering of pigs.